Czy góry? Ogólnie ja uwielbiam morze i muszę Wam powiedzieć, że bardzo cieszę się, że jestem z nadmorza, naprawdę. Trochę mi tu już usta zeszły. Bardzo cieszę się z tego, że jestem z nadmorza, uwielbiam. W góry, wiecie, lubię, lubię pojechać, chociaż byłam tylko latem, nie byłam nigdy zimą. Bardzo bym chciała pojechać do Zakopanego właśnie zimą. No ale dla mnie, ja nie jestem, wiecie, jakimś takim wyczynowcem, żeby chodzić po górach, zdobywać szczyty. To nie są kompletnie moje klimaty. Ja bardziej właśnie wolę takie wakacje w ciepłych krajach, na plaży z opalaniem. Czy nadal masz doczepiane włoski? Jeśli tak, to jak Ci się trzymają i jak z odrostami wyglądają pięknie? Maria Bobek. Nie, kochana, ja już nie mam bardzo długo doczepianych włosów, a właściwie od sierpnia poprzedniego roku już nie mam doczepianych włosów. To są już wszystko moje naturalne włosy, tak mi po prostu urosły. Ada do mnie napisała, że robimy uzupełnienie. To daj znać, kiedy, Ada. Eee, na uzykę, ake, a, na uzykę, jak poznałaś się ze swoim mężem? Hmm, wydaje mi się, że już też chyba odpowiadałam na to pytanie. Także podlinkuję moje ostatnie Q and A. Co sądzisz na, to na temat czarnego protestu i czy jesteś za? No, może jak gdyby nie będę się tutaj rozwodziła na tematy takie bardziej polityczne, ale dlatego, że jest to temat, który dotyczy również bezpośrednio mnie, ponieważ jestem kobietą i jak najbardziej jestem przeciwko tej ustawie, za czarnym e, protestem. E, żyjemy w wolnym kraju, a trochę em, obecna partia chce e, zrobić nas z powrotem jak gdyby kraj komunistyczny, e, gdzie właśnie wszystko jest, wiecie, jakoś tam nam dyktowane, bo to, że można trafić do więzienia za aborcję, to jest po prostu, e, nie wiem, w jakich czasach były takie w ogóle rzeczy, to jest straszne. Ulubiona, to napisała Marta Góralska. E, Kamka napisała ulubiona szminka. Ja już od dawna, nawet jeszcze zanim w sumie weszła moda na, na te matowe usta, to ja już uwielbiałam matowe usta. I wtedy moją ulubioną pomadką była właśnie ta y, matowa pomadka z Manhattanu. Y, o numerze chyba dziewięćdziesiąt pięć, bardzo często mnie o nią pytacie. I to jest taka moja ponadczasowa y, pomadka. Jak cofniecie się do moich filmików hen, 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 jeszcze jak mia-, mieszkałam na stacji, to już wtedy używałam tej pomadki właśnie. I, y, ja, to jest taka pomadka, którą ja mam, y, jedną zawsze w torebce i jedną zawsze w kurtce, bo jak gdzieś tam jestem i nie wezmę pomadki, którą mam obecnie na ustach, to wiem, że tą mogę się połapać i ona będzie do mnie pasowała i do wszystkiego. Czy lubisz markę Wilbo? Tak, lubię ją coraz bardziej. E, przekonuję się do niej coraz bardziej. Jak będą promocje, W tym. Teraz w Rossmannie to też coś tam myślę pokupuję właśnie z tej marki. Ulubione wino. Ja w ogóle lubię wina. Lubię sobie czasami wieczorem tak posiedzieć i wypić sobie winko, koniecznie z lodem, bo ja w ogóle uwielbiam wszystkie napoje zimne. Czy to jest sok, coś gazowanego, woda, uwielbiam to zimne. No i wino też lubię każde zimne, pomimo że wiem, że czerwone pije się takie w, z temperatury pokojowej, to ja i tak dodaję tam mnóstwo kostek lodu. I bardzo lubię, muszę Wam powiedzieć, po prostu czerwone fresco. Naprawdę, to jest moje takie, to jest, to wino smakuje w ogóle jak kompot. To były trzy pytania od tej samej osoby. Następne pytanie od Agiulopi, przepraszam, bo źle może przeczytam, jakie mam plany na wakacje. No i słuchajcie, w tym roku mieliśmy zaplanowane <clears throat> jechać albo właśnie do Zakopanego na dwa tygodnie, albo <coughs> przepraszam, coś mi tutaj zaschło, albo do Sopotu na dwa tygodnie. No ale ze względu na to, że około miesiąca temu kupiliśmy samochód, czyli wszystkie nasze oszczędności po prostu poszły na ten samochód i w tym roku wakacji mieć nie będziemy, nad czym jakoś bardzo nie ubolewamy, bo tak jak Wam mówiłam, nie wyobrażam sobie, dlatego przyszedł nam do głowy Sopot, a nie Zakopane, bo ja sobie nie wyobrażam tak długiej drogi z Alanem. Ja jak, no jak z Alanem jedziemy dwadzieścia kilometrów, to on już zaczyna brzęczeć pod koniec i już go bajki nie interesują, piosenki go nie interesują. I jest naprawdę ciężko, nie wyobrażam. Jest to dla mnie po prostu nie do wyobrażenia taka droga. To znaczy, no wiadomo, jechalibyśmy jakoś po prostu na noc, że on by spał, ale podejrzewam, że to też by nie była taka droga i taka noc, że on by sobie przespał całą drogę, naprawdę, naprawdę nie. Sopot jest bliżej, no też nie jakoś blisko, dlatego mówię, nie ubolewam jakoś nad tym, wolę, może za rok on już będzie normalnie znosił tą jazdę samochodem i to nie będzie dla nas po prostu stresujący wyjazd gdziekolwiek. A może wtedy po prostu polecimy gdzieś za granicę. Zobaczymy. Także tak jak mówię, w tym roku nic poza tylko takimi wyjazdami nad morze. No jeżeli oczywiście będzie pogoda, to będziemy często bywać nad morzem. I co sądzę o tatuażach? To też pytanie od Kitty Tanki. <laughs> Ja przepraszam, że nie, niepoprawnie czytam Twój nick, ale oczywiście kojarzę Cię, bo praktycznie pod każdym zdjęciem jest komentarz od Ciebie, także bardzo dziękuję za aktywność na moim Instagramie i, i na YouTubie. No i jeżeli chodzi o to, co, co sądzę o tatuażach, to w ogóle bardzo mi się, mega mi się podobają, naprawdę. Ja nie mam ani jednego. No i zaw-, zawsze mówiłam, że moim pierwszym tatuażem będzie mm, tatuaż mówiący o moim dziecku, czyli będzie to na przykład imię, nie wiem, data urodzin, nie wiem, nie mam pojęcia, czy znak zodiaku, nie wymyśliłam jeszcze nic takiego. No teraz już mój syn ma mm, piętnaście miesięcy i ja nie mam tego tatuażu i Wakacje też nie są dobrym momentem na robienie tatuażu, także może po wakacjach bym sobie coś zrobiła. Ja yy, nie wiem, czy już Wam gdzieś o tym nie mówiłam, ale dla mnie tatuaże i znaczenie naszego ciała przynajmniej wiąże się, powinno się wiązać z czymś ważnym. Nie powinniśmy sobie tatuować, moim zdaniem, głupot, bo taki tatuaż może nam się znudzić, a jeżeli wytatuujemy sobie coś, co ma dla nas jakiekolwiek znaczenie w życiu, to to nigdy nie będzie bezsensowne. Nawet jeżeli nam się po czasie ten tatuaż nie spodoba, ale on będzie jednak pomimo wszystko dla nas ważny, bo będzie coś dla nas oznaczał. I e, chciałabym tutaj też coś powiedzieć właśnie na temat tatuowania imion sobie na ciele. E, oczywiście ja bym sobie tego nie zrobiła, nie wytatuowałabym sobie imienia partnera, męża, e, ale wydaje mi się, że osoby, które to mają, może, może wybawiają to, jeżeli mają, wiecie, jakieś takie, nie wiem, na całą rękę, a jeżeli gdzieś tam mają imię swojego partnera, to moją, moim tokiem myślenia jest to też część waszego życia. No, wy w żaden sposób nie wymarzycie tego, że ten mężczyzna był w waszym życiu, a jeżeli robicie już ze swojego ciała mapę waszego życia, bo tak to wygląda, tak? Tu sobie ktoś napisze dziecko, tutaj datę, czasami śmierci któregoś z rodziców, no tak jak gdyby tworzymy taki pamiętnik z naszego ciała, mapę naszego życia, że patrząc na nasze ciało, widzimy, co się z nim działo przez to całe życie, nie wiem, u kobiety yy, na przykład są to, wiecie, rozstępy na brzuchu i tak dalej, blizna od cesarskiego cięcia, no to jest w jakiś sposób na naszym ciele narysowana cała historia naszego życia. I możemy ją uzupełnić właśnie tymi tatuażami. I nawet jeżeli gdzieś tam macie imię jakiegoś partnera, no to wy siłą rzeczy i tak nie wymarzycie go z waszej pamięci, bo on i tak tam był i dlatego wydaje mi się, że takie jakieś nieduże imiona niekoniecznie są czymś złym, jeżeli miałyby zostać na tym ciele. Chodzi mi o te osoby, które, wiecie, już na przykład zrobiły i jakoś w ten sposób się, w jakiś sposób się właśnie zamartwiają, że mają to imię i tak dalej. To wydaje mi się, że to też można w ten sposób wytłumaczyć, że to jest właśnie część waszego życia, a jeszcze jeżeli szczególnie miałyście, wiecie, z tym mężczyzną, nie wiem, dzieci i tak dalej, no to i tak ten mężczyzna będzie na, na zawsze w waszym życiu, a to czy będzie na waszym ciele, czy nie, to tego nie zmieni już. No i to tyle tych pytań, słuchajcie, tych pytań było dwadzieścia cztery, ja tutaj nie na wszystkie odpowiedziałam, jedno było w ogóle dla mnie bardzo, wścip-, bardzo wścibskie, dlatego na nie nie odpowiedziałam, a reszta się po prostu powtarzała. Będę robiła może raz do roku taki Q and A, dajcie znać, czy byście chciały, dajcie koniecznie kciuka do góry, czy chciałybyście, żebym właśnie raz do roku robiła takie, e, takie Q and A po prostu, żebyście mogły być trochę, wiecie, na bieżąco, co u mnie właśnie. Ogólnie z większości pytań jestem naprawdę zadowolona, bo nie ma aż tak dużo właśnie takich, jedno było wścibskie, prywatnych też aż nie tak dużo, także, em, naprawdę, naprawdę fajnie. E, no i to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego już zobaczenia. Pa, pa!